Hejka, kolejny dzień, kolejna pielęgnacja, ale zanim przejdziemy do demakijażu, zróbmy sobie luźnego koka, aby nic nam nie przeszkadzało w późniejszym etapie. Chyba nikogo nie zdziwi fakt, że zaczynam demakijaż od czarnego płynu micelarnego. Za to mamy dzisiaj kilka nowości, takich jak peeling enzymatyczny. Po umyciu twarzy czas na tonik, a jako kolejne nowości to takie maseczki z Rossmanna. Do dzisiejszego testu wybrałam maskę kolagenową w płachcie. Nie mam jeszcze wprawy w nakładaniu maseczek. Wiem jedynie, że warto je sobie przyciąć, aby lepiej pasowały do naszej twarzy, bo początkowo maska bardzo mocno odstaje, zwłaszcza w okolicy nosa i dopiero po przycięciu faktycznie gdzieś tam na niego działa. Gotową już przyciętą maseczkę możemy pozostawić na twarzy od piętnastu do dwudziestu minut. Zazwyczaj macie to opisane z tyłu opakowania. Ja pozostawiłam swoją na piętnaście minut i ściągam. I powiem Wam, że faktycznie twarz dużo fajniej się tak błyszczała. Widać było, że jest odżywiona, mięciutka, także bardzo dobrze się sprawdziła. Kolejną dzisiejszą nowością jest taki krem z Fluff o zapachu czekoladowym. Boże, powiem Wam, że to tak pachnie. No naprawdę, jakbym prawdziwą taką gorącą czekoladę wąchała. Uwielbiam ich produkty, zwłaszcza za zapach. Działanie też mają spoko, nie jakieś tam z najwyższej półki, ale te zapachy, o matko boska, uwielbiam je. Producent obiecuje nam, że ten krem wyrówna koloryt naszej skóry. No nie wiem, nie zadziałał raczej w ten sposób jednorazowo, może z czasem tak faktycznie będzie. Konsystencja jest takiego fajnego, roztopionego masełka, bardzo przyjemna w aplikacji. Na tym kończymy naszą dzisiejszą pielęgnację. Jeśli dotrwałaś do końca, to proszę zaobserwuj mój profil, polub, może zostaw po sobie jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia następnym razem.